Zespół Elite Racing Development startuje w tym roku w serii ROK CUP Poland, podobnie jak w sezonie ubiegłym. Zespół reprezentuje w tym roku 6 zawodników, dwóch zawodników w kategorii Mini ROK oraz w kategorii Baby ROK 4 zawodników. Głównym celem zespołu jest to przede wszystkim, żeby zawodnicy mieli dużo frajdy, żeby się nauczyli jeździć, bo to jest zawsze cel podstawowy. No i żeby efektem ich pracy były wyniki, których oni przede wszystkim oczekują.